O, popatrz. Chrzan.
Mhm.
Na ogórki.
Nie, nie. Nie wiedziałam, że to chrzan.
Hmm? Czekaj. Aha, no tak. Tak. Polski.
Mm.
Aha, yy, tam jest. No i co ty ten masz?
Mm.
No. To wybieraj, co tam chcesz. Popatrz, co się pojawiło.
No. Chcesz to wziąć?
Nie, no nie, no po co? Tak? To twoje, tak?
Mhm.
Czy coś jeszcze?
Tak, ym, mogę sobie wziąć takie trzy sztuki?
No weź sobie jak chcesz. No. Sumie Graham, a niech będzie już. Mm. Patrzę, ale nie ma ten... Wiesz, wiesz czego szukam?
Mm-mm.
Soli, która była tam.
dwadzieścia siedem czterdzieści.
A te, patrzcie, u nas są takie duże te kody, a tam u Węgra były, u Węgra były takie malutkie, nie?
No. No.
Dwadzieścia siedem czterdzieści, smacznego.
Nie? Tam jest, tam, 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 bo tam jest w cieniu, wiesz? No i jest prostokątny stół, a nie kurna taki, wiesz. No to jest ta twoja ta?
Mhm.
No to są te kurczaki. A to nie bierzesz tych grzanek, nie bierzesz, co?
No zobaczę.
A tu żadnego sosu nie było tam?
Ja sobie wziąłem bez sosu.
A faktycznie, bo ty wybierasz. Poczekaj, spróbuję ten ser.
Mhm.
Jest dobry. A to jest okej. Okay. Patrz, jak się, <clears throat> jak się ten...
Mhm. <laughs>
Jaka się zrobiła dziura. Myśmy chyba jakiś inny, inny mieli te. Gdzie myśmy jedli? W, a nie, bo myśmy na Węgrzech jedli te.
Mhm.
One inne tam były. Inny smak miały.
Mhm. Tak.
Chyba że był jakiś wybór smaku tego, tej panierki, czy nie?
Mm, mm, mm.
Nie? No to tam były zupełnie inne.
Jedliśmy też takie serki.
Hmm?
W takiej cheetoso, znaczy Boże, nachosowej panierce.
Były też, no ale tam, no... Ty, a gdzie jest mój... Kurna, ale przecież zapłaciłem za bekon.
A, to powiedz im. Pójdziesz im powiedzieć? Oni ci dadzą. Oni ci dadzą drugą kanapkę.
Kurna, ale <clears throat> poczekaj. Ja to zmiałem. Bo wiesz, no może się nie nabiło, nie? Z jakiegoś powodu, to trzeba sprawdzić, ale...
Mhm.
McRoyal, bekon, no jest, dwa razy.
Oni ci dadzą drugą kanapkę.
Wiem. <clears throat> Wiem. <clears throat> Mam dzisiaj zły dzień, ewidentnie. Ale czekaj, wiesz co, bo żeby już... O, przepraszam. Żebym nie ten, żebym no nie narobił bydła. Poczekaj. No, z, z, zobacz. Jest tu gdzieś ten bekon?
Aha, mm, nie, czekaj, pokaż. Leszek, weź rękę.
No. Pod tym jest? Pod...
Nie, to jest cebula.
No nie, czekaj, ale pod mięsem?
Nie, nie ma. Nie ma. Nie ma.
Nie ma. <clears throat> Przepraszam bardzo. Przepraszam.
Tak?
Ojej, przepraszam. A, bo to jest tam. Podwójny bekon.
No tak.
No, a gdzie jest bekon w środku? Jakby pani mi ewentualnie wskazała. Pod spodem też? O. Jest tutaj gdzieś? Hmm.
I to zaraz zrobimy nowego.
Dobra.
Czyli będzie e, kilka tak? Dwa razy, tak? Tak. Na miejscu na wynos? Ile dałaś tu bekonu? To będzie dwadzieścia dwa sześćdziesiąt. Royal dla pana?
Hmm?
Ogromnie przepraszam.
No, spoko.
Ale powiem ci, znaczy oczywiście pewnie mi napluli do środka. Zapewne.
Nie.
Bo to wiesz. Ale ten, ale... Ale słuchaj, ale i tak było ten, bo ona wzięła tą teraz. No i się pyta, yy, ile dałeś bekona do środka, nie? No i tam jeszcze coś uzupełniali, ale chyba tym razem dostałem po prostu, no bo teraz aż się wylewa.
Mhm. No.
Więc no mam chyba cztery <clears throat> w ramach rekompensaty.
Fajnie.
Że no to, to mi się podoba.
No.
I przychodzę, mówię, że miał być bekon.
Mhm. A babka zamiast wziąć i ten, to no.
Ale duża jest ta, ta sałatka strasznie.
Mogę grilla?
Mhm.
Mm. Dobra.
A masz jeszcze tego. Kurczaka. Znaczy to tego.
Wiem, wiem, wiem. <laughs> Tego zawsze zostawiam na koniec. <laughs> Chcesz?
Ale tego mówię masz.
Mhm. A chcesz?
Hmm.
Hmm?
A co to jest?
Kurczaczek w sałatce.
A to strasznie wygląda.
Mm.
Już to wygląda, ja myślałem, że to jest kurna zmielony ser. Ja myślałem, że to jest ser halloumi. A nie, a nie kurczak.
Nie, to kurczak.